Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku. No i dzisiaj zdrapeczki za 20 euro, jedną zadyszkę, jedną i dwie za piątkę, jeden olkasz, jedna krzyżówka. Także co, zaczynamy. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj wpadły jakieś fajne wygrane. No i lecimy. Zaczniemy sobie krzyżówką. Drapane patykiem dzisiaj. Także lecimy. Q i W, no to nieciekawie się zaczęło, no ale zaczynam od końca, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz mamy D i I. Tu jeszcze było Q, D, I, I. Kolejne literki. Mamy H i F. Jest F. Tutaj. No i mamy tutaj, tu jest H. No nieciekawa ta krzyżówka. Kolejne dwie litery K i L. Mamy L, K, tutaj L, L. L, L. Było H. S i O. Jest O. Tutaj, tu, tu, S. O, O, O. Tutaj, tutaj. Tu mamy S, S. Tutaj S. Tu i tu. Jeszcze tu sporo tej litery S.
Dobra, dalej. X i Z. Gdzieś było. Jest X, jest Z. Jeszcze było K u góry. A na dole nie widzę niestety, więc chyba nie ma. Chyba że się znajdzie później. B i G. No nie ma ani E, ani A na razie. Zobaczymy, czy dadzą którąś z nich. B i G. Tu mamy G. Tu mamy S, B, G. M i E. Zobaczymy, czy z tym M coś, czy z tym E coś zrobimy. Z M to tak średnio, ale E. Jeszcze tutaj, tutaj. Liter E zawsze jest sporo. Tutaj nam się tworzy pierwszy wyraz. Dobra, a co tam w drugiej? E, E, E. C nie było. E, M, E. Zbliżamy się do końca. Cztery ostatnie litery. N, P. P, P, N. No to już wiadomo, że nie dadzą A. N, N. Jeszcze tutaj. A w drugiej N nam daje wyraz. Tutaj mamy. Tu. Przedostatnia literka to jest C. Tutaj. A ostatnia U. No U nam daje tutaj drugi wyraz, no ale to są tylko dwa. V nie było. TR nie było.
P było, no ale A nie było. A w drugiej krzyżówce U. Tutaj to było C, no ale nie było T. Także niestety R nie było. No wychodzi na to, że wygranej nie ma, niestety. Uuu, mnożnik raz 10, no to jakby wpadła jakaś zagubiona wygrana, to by było miło. No ale ja tutaj nic nie widzę. Niestety, także tutaj będzie pusto. Lecimy ze zdrapką za 5 euro. No i tak, tutaj szukamy 3 razy tej samej kwoty. Tak, mamy główną 10 tysięcy, 2 razy 32 razy. Tutaj już jest kodzik. Także tutaj nie ma nic. Tutaj szukamy 3 razy tej samej kwoty. Sorry, trzech takich samych symboli. Mam dwie sztabki. 2 razy safe, 2 razy banknoty, dwie skrzynie, dwa portfele. Także tutaj nie ma nic. No i tutaj wygrywające liczby 14 i 12. Tutaj nie ma. Jest obok. No nie ma. Także cała nadzieja w ostatniej. Cała nadzieja w ostatniej zdrapce. Zadychę. Także zobaczymy. No i mamy wygrywające liczby, czego my tu szukamy dzisiaj. 27, 39, 38, 13 i 9. A mamy tak. 21 nie ma. Jedynki nie ma. Czwórki nie ma. Osiemnastki nie ma. Dwójeczki, nasz najniższa to 9. Dalej. 25 nie ma. 15 nie ma. 24, 7 i 6. Kolejne. 34 niestety nie ma. 11. 12 obok. 33 i 29. My mamy 39.
Dalej 40, 23, 32, 37, my mamy 27 i 36, 28, my mamy 38, 26, 22, 17 i 19. No, ostatnia nadzieja. 16, 3. Mamy piąteczkę. 31 i ostatnia 14. Także niestety w bonusie szukamy gwiazdki, a mamy diament. No szkoda, szkoda. Zdrapka się nie spisała, w zasadzie żadna z nich. No ale ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, jeśli miło spędziliście czas, zostawcie łapki, komentarze i subskrypcje, a ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru, wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Pa, pa!